Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś zaprezentuję Wam ukośnicę firmy RYOBI z systemu OnePlus. Zapraszam na film. Pilarka RYOBI z systemu OnePlus, zasilana bateryjnie, baterią 18V. Tu akurat mam 5 amperogodzinną baterię. Na razie sobie odłożymy. Co mogę na szybkiego powiedzieć? Tarcza tnąca FI 184 mm, otwór mocowania FI 16. To jest akurat model P552. Tak jest oznaczony w Stanach Zjednoczonych. U nas ta ukośnica jest pod modelem EML190DCL. 4000 obrotów na minutę. Z tego co się orientuję, model, który występuje u nas tej ukośnicy, posiada tarczę 190 i 4,5 tysiąca obrotów na minutę. Standardowo, jak we wszystkich narzędziach RYOBI, seledynek. Przy większości narzędziach ten chwyt jest ogumowany, tak zwany grip zone. Wszystkie nasze pokrętła do ustawiania, czy spust, czy blokady są oznaczone kolorem szarym. Ta pilarka jest wyposażona w laser. Laser jest zasilany dwoma paluszkami. W moim przypadku są to 2 razy AAA i tak jest tu z tyłu na etykietce napisane. Znajduje się on pod baterią zasilającą naszą ukośnicę. To, co większość potencjalnego klienta interesuje, to są materiał, jaki ta ukośnica jest w stanie nam przeciąć. Przy kącie 0, czyli tak jak mamy ustawioną pilarkę, czyli 90 stopni, jest to 38 mm na 108 mm, 45 stopni w prawo, 45 stopni w lewo. Dodatkowo ma jeszcze preferowane kąty, jest to 15, 22,5, 31,6 i 45 stopni. Dodatkowo jeszcze ma 2 stopnie, czyli 47 stopni w jedną stronę, 47 w drugą stronę. W tym momencie z wysokości nic nie tracimy, bo jest to nadal 38 mm, a można powiedzieć z szerokości naszego materiału już nie jest to 108 mm, tylko 76,2 mm. Jeszcze z tej strony mamy naszą blokadę, żeby nasza pilarka się nam po ustawieniu kąta nie przesunęła i nasz kąt się nie zmienił. Pochył. Tu mamy takie wielkie pokrętło. Odkręcamy.
Odblokujemy. I w tym momencie nasza pilarka się nam pochyla. Jest to 45 stopni. W tym momencie, jeżeli chcemy pod tym kątem uciąć, wysokość ciętego materiału jest to 25,4 mm. W tym momencie długość zostaje nam 108 mm. Jeżeli byśmy chcieli zmienić jeszcze kąt na dodatkowe 45 stopni, czy to w prawo, czy w lewo, wysokość materiału czy grubość jest to 25,4 mm, a z szerokości naszego materiału jest to 76,2 mm. Z tyłu mamy dodatkową stopeczkę, którą musimy sobie zamontować. Jest mocowana na dwóch śrubkach. Gdy w momencie puszczamy naszą ukośnicę, żeby się nam po prostu do tyłu nie przewróciła. Mamy też możliwość zamontowania jej do stołu. Tu mamy dwa otwory na dwie śruby. Tak samo z przodu tu mamy też dwie śruby do zamontowania w blacie. Tak jak w każdym zestawie musi być kluczyk. Tu tak samo jest kluczyk sześciokątny z jednej strony, z drugiej strony jest krzyżak pasujący do wszystkich śrub, nakrętek, które są nam potrzebne do ustawienia tej ukośnicy. Jeżeli chodzi o ustawienia, to jak wcześniej wspomniałem, ma laser. Nie znajduje się on, jak w większości ukośnic, tu na dole pod odciągiem, gdzie w większości jest zasypany pyłem i po jakimś czasie go nie widać. Jest on umiejscowiony tu u góry, nad tarczą i naszym krzyżakiem, kręcąc w prawo, w lewo, możemy sobie dostroić nasz laser, czy ma ciąć po prawej stronie piły, czy po lewej stronie piły, czy centralnie linia cięcia naszej piły będzie szła po laserze. Tu podnosząc osłonę, nie mamy dostępu do naszej śruby mocującej naszą tarczę tnącą. Odkręcając tą śrubkę, odchyla się nam ta osłonka i w tym momencie odkręcamy naszą tarczę. Z drugiej strony naszej tarczy mamy blokadę wrzeciona i śmiało możemy odkręcić, zmienić sobie tarczę na większą ilość zębów, mniejszą ilość zębów. To już wszystko zależy od nas i od materiału, który chcemy tą pilarką przeciąć. Tu jest założona tarcza 24 zęby. Kluczyk odkładamy w miejsce dla niego przeznaczony. Tak już od razu jesteśmy w tym miejscu, tu z tyłu, może się mi uda, są dwie śruby, z drugiej strony też są dwie śruby do wyregulowania naszej, można powiedzieć, przekładnicy, aby uzyskać kąt 90 stopni albo sprawdzić po zakupie, czy ten kąt jest, czy trzeba ewentualnie naszą pilarkę czy ukośnicę, można powiedzieć, skalibrować czy dostosować. Do zestawu jeszcze był dołączony woreczek na urobek i, można powiedzieć, ścisk, docisk, który montujemy z jednej strony lub z drugiej strony naszej ukośnicy, z której strony jest nam lepiej. Tu mamy włącznik naszego lasera. Z tej strony mamy blokadę włączania naszej pilarki. Co zauważyłem, sprytna rzecz. Tu mamy sprytny otworek, w który możemy założyć małą kłódeczkę dla bezpieczeństwa, że w razie W, jeżeli zostanie nam akumulator w naszej maszynie, nikt przez przypadek, żadne dziecko, nie daj Boże, go nie włączy. Więc nie zostało mi nic, tylko założyć baterię i zademonstrować, jak tnie, czy ma kąty. Ja kąty niestety ustawiłem. Ja, można powiedzieć, byłbym zadowolony w 100%. Niestety tak nie jest, jak większość elektronarzędzi lub może mniejszość już na chwilę obecną zawsze posiada jakąś wadę. Luzów na wrzecionie, na silniku, można powiedzieć, po roku, prawie rok czasu i nie ma. Tnie idealnie. Jedyny mankament tej ukośnicy to jest moment blokowania ustawionego kąta. Naszą ukośnicę w zadanym kącie. Ona nam się przesuwa. Na początku byłem zbulwersowany, jak większość z Was by była, sądząc, że sprzęt jest w 100% dobry i w 100% jesteście z nim zadowoleni. Ustawiając jakikolwiek kąt, przytrzymuję ten blat górny, który nam się obraca. Ktoś nie ściskał ściskiem, tylko przytrzymać mocniej i wtedy zblokować. Ja może przestaję już więcej komentować, a zabiorę się za rzecz praktyczną, czyli pokażę, jak tnie, czy ma kąty. Z rzeczy opisowych mam nadzieję, że wszystko powiedziałem. I w tym momencie mamy idealny kąt 90 stopni. Wspomnę o tym, że przy blokowaniu stół musiałem przytrzymać. Teraz zrobimy to samo, tylko zwolnię stół i wskoczyło 0. Blokujemy. No i nie wiem, czy będzie widać do kamery, ale tu można śmiało włożyć karteczkę papieru. Najlepiej będzie widać, jak utnę dwa razy kąt 45 stopni, złożymy, przyłożę kątownik i będzie widać. Gdzie ustawiam kąt, nie przytrzymuję, blokuję i tu tak samo można włożyć kartkę papieru. A tu, tylko że zasłaniam palcami, tu linia cięcia się nam ładnie schodzi. I sprawdzimy kąt pochylenia naszej tarczy. Pochył jest tylko i wyłącznie w jedną stronę.
I nam się ładnie schodzi. Jeszcze sobie przekręcimy na kąt drugi 45 stopni. I tu mamy ładny kąt 45 stopni w tą stronę, w tą stronę, pochylony i takie cudeńka można na niej wycinać. Oczywiście postaram się tym dużym kątownikiem pokazać. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Najlepiej to by było skleić, wtedy byłoby ładnie pokazać. I tu mamy kąt 90 stopni. Tu mam kawałeczek blatu kuchennego, tego słynnego, co w większości filmach występuje. Przetniemy go pod kątem 45 stopni, tylko z pochyloną tarczą. I mianowicie nastąpiło to, że nie docięło nam tych 2 mm. Jeżeli producent napisał, że faktycznie przy pochyleniu tarczy grubość materiału czy wysokość materiału, który chcemy przeciąć, jest to 38 mm, to te 38 mm nam przetnie. No niestety blatu 40 mm nie przecięło, bo zostało te 2 mm. I na koniec przydałoby się kilka słów podsumowania. Ja, tak jak wcześniej wspomniałem, jestem z niej zadowolony. Na to bardzo, no niestety, brakło. Są wady. Jeżeli chodzi o kąt 45 stopni z pochyloną tarczą, wszystko jest ok. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, z ustawieniem kąta już jest problem. Ten blat musimy przytrzymać, wtedy dopiero go skontrować.
No bo niestety ucieka i robi niepotrzebny kłopot w dalszej pracy, przy dalszym projekcie. Cokolwiek by my nie chcieli wyciąć pod jakimkolwiek kątem. Ja wszystkim dziękuję za poświęcony czas na oglądnięcie mojego materiału, mojego filmu. Zachęcam do komentowania, lajkowania. Kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, do subskrybowania, albowiem to motywuje do coraz lepszej pracy i coraz lepszych projektów. Wszystkim serdecznie dziękuję i widzimy się w kolejnej realizacji. Cześć!